No witam, patrzcie sobie, śpią kabany. Nic nie słyszą. Nie wiem, budzić ich chyba nie będę. Więc za dużo sobie nie pooglądamy. Cwaniaczki jedne. Wilk by je podszedł. Bez problemu tak teraz. Mógłby się któryś przebudzić, chociaż powiercić. Ale to nic. Spróbować gwiznąć. No dobry, nie powinny mnie wyczuć, żeby się od razu spłoszyć. Za bardzo wieje, go słyszę. Nic więcej nie zobaczymy. Budzić ich nie będziemy, niech sobie śpią. To by było tyle pewnie na dzisiaj. Zrzutów jeszcze świeżych u mnie nie ma, także delikatny rekonesans i czekamy.